Chodź w sam raz, wyratować ten świat Bo gdy znasz siłę swą, przezwyciężysz zło Mało nas, lecz to gwiazd każdy skoczyć by mógł Gdy chce pokonać siły złe Kodjoko, więcej jest niż grą Kodlioko, wzmocni siłę Kody lioko. Echa. Na wszystko napisano. nie wezmę sobie pomidor, no? Ja sam ja cię napisałem. Od zjedz mój rogalik? Wystarczy mi ten. Nie jestem głodny. Ja, ja też, też nie. Się macie, frajerzy! O, wygląda na to, że Klub Obciachu ma depresję. Jak zawsze, gdy się zjawiasz. Bardzo śmieszne Della robia. Nie. Ulrik, kochanie, jeśli mogę coś zrobić, żeby cię pocieszyć, to powiedz. Ta, zniknij. Dobra, to pa. Hmm? Hm. Cześć wam, co dziś jest wielki dzień. Jesteście gotowi? Ta. No to chodźcie, zamkniemy superkomputer. O, dzięki temu gps wreszcie znajdę tajną kryjówkę bandy Ulrika. Mm -hmm. No, to już koniec. Ktoś z was chce coś powiedzieć? <laughs> Dzieliliśmy wzloty i upadki, godziny chwały i godziny szlabanów. Wszyscy przyzwyczailiśmy się do życia z Lyoko. Teraz pora na życie bez niego. Uh -huh. Oh <tus> Mam nadzieję, że nie będę tego żałował. Co to jest? Jakaś gra? O! Kim jesteś? Gdzie jestem? Zana? Co to? Bardzo niebezpieczny program, jak wirus. Może kontrolować elektryczność i aktywować wieże Tublioko, żeby mieć dostęp do waszego świata. Tylko Elita może mu przeszkodzić, dezaktywując wieże, których on używa do ataków. A Elita jest związana z Xaną. Musimy ją jakoś zmaterializować. Proszę, to twój pokój. Nie jest zbyt duży, ale będzie ci tu dobrze, panno E. Stones, Elita Stones. Widziałam ten dom we śnie. A Elita, jesteś córką Franca Hoppera, twórcy Lioko. Ksana uciekł z superkomputera! W tej wirtualnej łodzi podwodnej będziemy mogli wyśledzić Ksanę w sieci. To kolejny wirtualny świat! Tak jak Lioko, replika stworzona przez Xanę. Ale po co? Wygląda jak fabryczna linia montażowa. A ale co oni tu montują? Ksana chce przejąć kontrolę nad setkami superkomputerów z całego świata i stworzyć armię robotów, która załadnie ludzkością! Nasza jedyna nadzieja na załatwienie Xany to mój program wieloczynnikowy. Elita, udało się. Xana został zniszczony. Przepraszam Was, nie mogę. Co? Chyba zwariowałeś? Co się dzieje? Nie mogę go wyłączyć. Nie możesz, czy nie chcesz? Sam nie wiem. Ej, to proste. Załatwiliśmy Xane, a teraz wyłączamy tę straszną maszynę. No co tak milczycie? Powiedzcie mu. Mm. No co się z wami dzieje? Czujemy się trochę wstrząśnięci. To widzę. Jakieś sugestie? Mam pomysł. Możemy zagłosować. Zobaczymy, kto chce, a kto nie chce go wyłączyć. No jasne. Dobra, dobra. Kto jest za? Hm. Hmm? Hmm. Więc tam się spotykają Ta opuszczona fabryka to ich tajna kryjówka Chodźmy tam Nie od razu, durniu Jak pójdziemy teraz, to na nich wpadniemy Przejdę się tam na włepie, a wy będziecie musieli wytłumaczyć moją nieobecność A co mamy powiedzieć? Czy ja wiem? Powiecie to, co wam przyjdzie do głowy a -a. Dobra Yumi nie chce mi się gadać. Dobrze, bo to ja będę mówił. Chcę ci wyjaśnić, dlaczego głosowałem przeciw wyłączeniu superkomputera. Słuchać też mi się nie chce. Pamiętasz mm. mnie z początku? Mózgowiec Skadik, komputerowy geniusz bez ani jednego przyjaciela. Kiedy odkryłem Lioko, wszystko się zmieniło. Stałem się bohaterem, który ratuje świat. Chcesz się bawić w bohatera do późnej starości? Kiedyś trzeba z tym skończyć. Wiem, ale nie chcę stracić tego, co zdobyliśmy przyjaźni. Mm. Aelita, zrobimy wszystko, żeby odnaleźć twojego tatę. Walka z Xaną to moje zadanie. Nie Aelita. To nasze zadanie. Nasza przyjaźń jest powiązana z superkomputerem. Boję się, że jak go wyłączymy, wyłączymy też przyjaźń. Na razie idę. Czekaj. Rozumiem, co czujesz. Mylisz się. Tej przyjaźni nie da się wyłączyć. Abulabas! Obecna! Belpois! Belpois! Jest! Uh, Delma! Gdzie byłeś? Delma! Zjumi. później ci powiem. Elizabeth Delma! Ktoś wie, gdzie jest Sisi? Spotkała kosmitów, no i jej odbiło. Eee! Jesteś świrem czy tempakiem? Kosmitów, co? Zielone ludki takie jak ty, Poliakow? Po lekcji powiesz dyrektorowi, że córka mu oszalała. A jak nie, to czekacie szlaban u Dżima. Powiedziałem to, co mi przyszło do głowy. Dobra, dzisiaj poćwiczymy SGA. SGA nie znaczy sport głównie agresywny, ani ściganie goryli afrykańskich, czy straszne gazy anatomiczne. SGA oznacza sportową gimnastykę artystyczną, znaną po prostu jako. Ot. Gimnastyka. Mogę o coś spytać? Sport. O SGA? Nie. Wiesz, o superkomputer. Dlaczego nie chciałeś go wyłączyć? Bałem się, że będę tęsknił za czym? Za walką, za przygodą, za tym co fajny. <laughs> Ceselio, życie będzie okropnie nudne, nie sądzisz? Nudne? Wreszcie będziemy mieć czas na muzykę i sport, to chyba nie jest nudne. Uh -huh. Dobra, masz rację. Zawsze umiem sobie zorganizować czas. I będziesz miał więcej czasu na podrywanie dziewczyn. I tak wszystkie za mną szaleją. Nie potrzebuję na to czasu. Cześć! Mówiłam ci już, żebyś się do mnie więcej nie odzywał. Jak śmiałeś wszystkim opowiadać, że kocham się w dżinie. Zrób to jeszcze raz, to nawet własnych cię nie pozna! Wiem wszystko o Jesteś obrzydliwy od! O, wiem, wszystko Magali. Tym wstrętna świeniem! Skoro o tym wspomniałeś, odrobina czasu nie zaszkodzi. Dwa punkty dla ciebie. Stern, Della Robia, Jeśli ja i reszta klasy przeszkadzamy wam w rozmowie, to nam powiedzcie! Przepraszamy. Dobra, mój pierwszy pokaz. Jeden, dwa. A moja arma kulszowa! O rany, nie mogę się ruszyć, ale boli! Port lędzących antytalentów to a, właśnie znaczy SGA. Ster, della Robia. Natychmiast marsz do dyrektora. Hmm. No a ty stary, powiedz, dlaczego nie chciałeś wyłączyć superkompa? Tylko bez tekstu, wolałbym o tym nie mówić. Hmm. あっ。<スープ> はあはあはあはあはあはあはあはあはあはあはあはあはあはあはあはあはあはあはあはあはあはあはあはあはあはあはあはあはあはあはあはあはあはあはあはあはあはあはあはあはあはあはあはあはあはあはあはあはあはあはあはあはあはあはあはあはあはあはあはあはあはあはあはあはあはあはあはあはあはあはあはあはあはあはあはあはあはあはあはあはあはあはあはあはあ Super sprint. Fajnie było. Ciekawe do czego im to wszystko. No dobra. Dziennik Jeremiego Belpua. Bardzo to ciekawe. Dziennik Jeremiego Belpła, ucznia zespołu szkół KADIK 8 klasa, 9 października kilka tygodni temu szukałem części do swoich mini robotów. Odkryłem jakiś kompleks przetwarzania danych z laboratorium i skanerami, a przede wszystkim niesamowity komputer. Dzisiaj, choć jestem tchórzem, postanowiłem włączyć ten komputer. Oby nic się nie stało. Mm. Mm. Yumi! Mm? Czekaj! Mm. Wszystko skończone? Wyłączyliście go? No nie. Oni nie są gotowi. <gryw> to głupie. Zapomnieli, jaki ten komputer jest groźny? <genuc boys> <Strange Blocks> William, co jest? Oczywiście wiedzą, że jest groźny, ale trochę im go szkoda. A tobie nie? Nie, myślę, że życie bez Lioko będzie inne, ale spoko. Jesteś taka jak ja. Wieczna optymistka. Nie w sprawach beznadziejnych. Na razie, przystojeniaku. Ksanie udało się nadać zabójczą muzykę, a elita aktywowała wieże, zanim wszyscy ludzie zostali zainfekowani. Dyrektora opętał Ksana, ale wszystko skończyło się dobrze. Ciekawostka. Sisi nam pomogła i pocałowała Ulrika na moście. Że co? Ksana atakuje bez przerwy. Nie mamy czasu myśleć o szkole. Zaproponowałem przyjęcie do grupy Williama Danbara, ale Yumi się nie zgadza. A. Yumi, Ulrich i Ot jakoś uratowali Lyoko, ale William przepadł chyba na zawsze. Dziś Ksana opętał Sisi, to nowa ofiara. Prawie zabiła mojego kuzyna. W parku są wielkie korzenie, kraby atakują szkołę, musimy ratować Lyoko. Ziemia w niebezpieczeństwie! Nie. No, musimy zaczekać, aż Delma skończy przeżuwać chłopaków. Jeremy, chcę z tobą porozmawiać o superkomputerze. Ja... Nic mi nie musisz tłumaczyć. Dokładnie wiem, dlaczego tak głosowałaś. Jak wyłączymy maszynę, pożegnam się z przeszłością. I z moim ojcem. Tatusiu! Idę do pokoju. Wychodź stamtąd! <grym> Zobaczymy się za chwilę, kotku. Do zobaczenia, tatku. Nie wolno ci o mnie zapomnieć. Nigdy, nigdy nie zapomnij, Aelito. Elita! Mamy tyle do nadrobienia i tak mało czasu. Ach. Było okropne, a jednak wspaniałe. Ale... ale... Ale teraz pora się czymś nowym. Tak. Czymś bardziej beztroskim. Też zaczynam myśleć w ten sposób. Wiesz co, to jakieś szaleństwo. Zrobiliśmy tak wiele dla ludzi i nikt na świecie nigdy się o tym nie dowie. Wiem wszystko hmm? i zaraz o tym powiem ojcu! A więc, jeśli właściwie zrozumiałem, nazwałeś naszego Dżima ględzącym antytalentem. Nie dzima, panie dyrektorze, tylko ten spot. Dziękuję ci za ścisłość, ale to nic nie zmienia. Tatusiu! E? Elizabeth, kotku. Pobrałaś swoje kieszonkowe z półtorarocznym wyprzedzeniem i nie dam ci już ani grosza więcej. Przerwałaś mi, właśnie upominałem Sterna i Della robię. Nie masz ich upominać, tylko pozamykać to wariaci. Cały e, świat narazi na niebezpieczeństwo! Aha. Aha. Aha! Jeremy! I kto teraz jest mądry? Odkryłam waszą tajemnicę. I nie wasz się teraz ze mnie żartować, słyszysz? Elizabeth, natychmiast przestań. Posłuchaj mnie, ja nie żartuję Oni od dawna walczą z niebezpiecznym programem komputerowym w wirtualnym świecie Sami się narażali i nas <grym> też Przez nich szkołę napadały roje szerszeni, kruki mordercy, a nawet gigantyczny pluszowy miś Nawet ty, kochany tatusiu, byłeś opętany przez ten program Walczyłeś z Ulrikiem na moście w starej fabryce Całe szczęście, że tam byłam i cię znokautowałam Ale innym razem mogłam zginąć, bo atakowały mnie kable elektryczne I prawie utonęłam w windzie A zwariowany nauczyciel siadł mojej ciało, żeby sobie z nimi porozmawiać. Tak, ro... tak kochanie, później na razie Musimy musisz odpocząć i, i to porządnie. Sana i jego armia robotów chcą zniszczyć ziemię! A, wygląda na to, że ta biedna Cisji naprawdę zwariowała. Przepraszam cię, poliakow! Co się z tobą działo? Gdzie jest reszta? W fabryce włączają powrót do przeszłości. Ostatni. No to jak będzie? Ciągle nie chcesz wyłączyć superkomputera? Szczerze mówiąc, nie wiem. Na pewno wiesz. Mam Cię. Yeah. Ja! <noise> Proszę, prezent na urodziny. <noise> Dzięki to bardzo miłe. <noise> nie zapominaj, że Yumi i ja jesteśmy tylko przyjaciółmi. Jesteś pewny? Wiesz, tak naprawdę to nie jestem. Pomyślałeś, że jak się pokłócimy, to zacznę o tobie myśleć? Nie musisz tego robić. Dobranoc. <noise> To było takie ekstra. Nie chcę tego kończyć. Będzie mnóstwo dobrych chwil, nawet bez Lio'ko. Słowo? O tak. Powrót do przeszłości. Ej, co tam? Też mój Rogalik Cici? Żebym się zatruła? Ulrik jak leci? Lepiej bez twojego GPS-a. O czym ty mówisz? Cici przestań. Nie mamy żadnych tajemnic. A jak chcesz się z nami przyjaźnić, to skończ z tymi numerami. Znaczy, możemy się przyjaźnić? No jasne. Tak, szkoła byłaby nudna bez ciebie. O, no to na razie, kochani. I niech was tylko nie przyłapie na robieniu numerów moim przyjaciołom. Mm -hmm. mm -hmm. mm -hmm. Cześć, Yumi, miło cię widzieć mm -hmm. No, jesteście gotowi? Tak mm -hmm. Dobra, kto jest za wyłączeniem superkomputera? Hmm. Proszę, pięcioro wspaniałych, co wy znowu kombinujecie? E, nic takiego. Właśnie zamknęliśmy rozdział niezapomnianego życia pełnego niebezpieczeństw. Ta, ha. my wszyscy to przeżywamy. Pewnego dnia sam zarzuciłem młodzieńcze marzenia, żeby zostać dorosłym. Nie żartuj, to ty jesteś dorosły? Wolałbym o tym nie mówić. <laughs> Narka! m u Pracowanie wersji polskiej na zlecenie ZigZapa Start International Polska. Reżyseria Paweł Galia, Dialogi Polskie Anna Niedźwiecka, Dźwięki Montaż Hanna Makowska, Kierownictwo Produkcji Dorota Nyczek. Udział wzięli Aelita Beata Wyrąbkiewicz, Jeremy Anna Apostolakis od Brygida Turowska, Sisi Krystyna Kozanecka, Ulwik Tomasz Bednarek, Jumi Anna Sroka oraz Agnieszka Kunikowska, Elżbieta Bednarek, Cezary Kwieciński, Robert Tondera, Paweł Szczesny, Krzysztof Czerwiński, Janusz Wituch. Piosenka w wykonaniu Tomasza Steciuka.